Nie dziwcie się, że termin Prime'u został przeniesiony.
Ale robiliśmy już galę w piątek, robiliśmy już galę w piątek.
Ale mieliście konkretny powód, a teraz robicie tylko dlatego, bo wiecie dobrze, że coś siadło, tak? I że się koniunktura zmienia.
Ale przecież...
Absolutnie to nie jest powód, <laughs> dla jakiego robimy galę w piątek.
No bo posłuchajcie, zejdźcie ze mnie, ja tu przyszedłem wyjaśniać się z Boxdelem, że tak powiem. Prime'u są włodarze, są wspólnicy. Czemu mnie maglujecie?
Dobrze, ty się i tak nie przyznasz do tego, więc...
Czemu mnie maglujecie? Ja się nie muszę tłumaczyć za Prime. Jakbym chciał być włodarzem, to bym był. Nie chciałem i nie jestem. Albo nie mogłem, może ktoś mnie nie chciał i tak dalej.
Dobra.
Czemu was to tak to boli? Bo ja tego nie potrafię zrozumieć. W czym jest taki problem? Ja rozumiem, że Prime was boli, że chcielibyście monopol, że nie lubicie konkurencji. Ale czemu was to cholery tak to boli?
Nie, myślę, Paweł.
Czy Jóźwiak jest włodarzem Prime'u, czy nie?
Paweł. Paweł.
Jakbym chciał być tym włodarzem, to bym był. Widocznie nie chciałem.
No jesteś.
Tu chodzi chyba o to po prostu o tych pogłoskach dosyć mocnych, to są informacje od zawodników, że nie dostali.
To dalej mnie tak będziecie kąsać wszyscy, dwóch prowadzących, właścicieli i tak dalej.
Ale spokojnie do Boxdela też przejdziemy.
No to...
Ty w każdej innej organizacji tak samo byłbyś.
Ale Michał nie potrzebuje chyba wsparcia.
A poczekaj, bo teraz taki paradoks będzie.
On głupi taki nie jest, na jakiego wygląda.
Wiesz, jaki teraz taki paradoks teraz będzie, że my cię nie będziemy.
Potrafi sobie sam poradzić. Nie potrzebuje waszego wsparcia. Ja tu przyszedłem z całym fejmem walczyć?
Nie, nie, nie. Słuchaj, to nie.
Czy z Boxdelem? Pytam się.
Bo teraz taki paradoks będzie, że my cię nie będziemy atakować.
Bo mogę walczyć z wami wszystkimi, z prowadzącymi, z administratorami.
Dobra, bo gadasz, nie, zadajesz pytanie, nie dajesz dokończyć.
No panowie, ja się śmieję.
Na razie.
No proszę bardzo, proszę, zapraszam.
To byłby teraz taki paradoks, że my cię nie możemy atakować, bo jesteśmy z Fejmu, więc ty jesteś święty, bo wyjdzie na to, że Fame jest dawaj.
Ale potem ty jesteś prowadzący. Ty uparłeś się o ten Prime i cały czas mnie męczysz o Prime. No nie rozumiem tego.
Paweł, on atakuje każdego, akurat to jest, wiesz, to...
Weź sobie Kasjusza, weź sobie prezesa i go męczcie. Zaproś go do jakiegoś programu, chętnie porozmawia. Czemu atakujecie mnie?